Więc po pierwsze, żyjemy we wszechświecie, w którym Bóg jest absolutnie wszechmocny i absolutnie suwerenny. Zarządza i kontroluje absolutnie wszystkim, co się dzieje. Psalm 115. Bóg czyni wszystko, co zechce. Przysłów 16. Między fałdy sukni wrzuca się losy, lecz od Pana pochodzi rozstrzygnięcie. Izajasza 46. Ja jestem Bogiem i nie ma innego. Obwieszczam od początku to, co ma przyjść i naprzód to, co się jeszcze nie stało. Mówię, mój zamiar się spełni i uczynię wszystko, co zechcę. Ledwie co wypowiem, już w czyn wprowadzone. Ledwie myśl powziąłem, już wykonana. Mateusza 10. Żaden wróbel bez woli Ojca nie spadnie na ziemię. U was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Łukasza 1. Dla Boga nie ma nic niemożliwego. Efezjan 1. Bóg dokonuje wszystkiego zgodnie z zamysłem swej woli. Jeżeli Biblia naucza czegokolwiek jasno, to naucza właśnie tego. Bóg jest wszechmogący i suwerennie panuje nad wszystkim we wszechświecie. Nieodżałowanej pamięci R.C. Sproul często przytaczał taki sposób myślenia o tym, że gdyby choć jeden atom w całym wszechświecie wymykał się spod suwerennej władzy Boga, to nie można by było powiedzieć o tym, że Bóg jest absolutnie wszechmocny i suwerenny, a zatem nie można by było powiedzieć, że Bóg jest Bogiem. Jan Kalwin pisze o tym tak. Stworzenia są tak rządzone wolą Boga, że się nic nie wydarza, jak tylko to, co Bóg świadomie i dobrowolnie postanowił. Jedno z najważniejszych wyznań reformowanych, Westminsterskie Wyznanie Wiary, formułuje to w taki sposób. Bóg jest głównym źródłem wszelkiego bytu, początkiem, spełnieniem, końcem wszystkich rzeczy. Jest suwerennym władcą nad wszystkimi swoimi stworzeniami. Używa ich według swojej woli i robi dla nich i z nimi cokolwiek On zapragnie. Bóg odwiecznie na mocy swej własnej woli w sposób wolny i niezmienny zarządził, cokolwiek ma miejsce. Bóg, który w swojej nieskończonej mocy i mądrości stworzył wszystkie rzeczy, podtrzymuje, kieruje, włada i rządzi nimi, zarówno wielkimi i małymi, w zgodności ze swoją nieomylną wiedzą o wszystkim, co ma nastąpić, oraz niezależnymi i niezmiennymi decyzjami swojej woli. On realizuje zamiary, dla których wszystko stworzył. Nic nie dzieje się z przypadku lub poza sferą Bożej opatrzności. Ponieważ Bóg jest pierwotną przyczyną wszystkich wydarzeń, dlatego też dzieją się one niezmiennie i nieomylnie według Jego postanowienia i wiedzy o wszystkim, co ma nastąpić. Tymi postanowieniami i wiedzą wszelkie wydarzenia są związane.